To już kolejna tradycyjna 12. biesiada czerwcowa organizowana przez Starostwo Powiatowe w Lubartowie wspólnie z Powiatowym Młodzieżowym Domem Kultury. Chcemy pokazać dorobek młodych ludzi, dzieci czasami nawet z powiatu lubartowskiego. Myślę, że jest to wielka frajda występowanie na takiej wielkiej scenie przed tak liczną publicznością. No ale łączymy ten przegląd też z takim czymś ambitniejszym, większym dla ludzi dorosłych. Prezentuje się między innymi właśnie w tej chwili przechodzi Hurtownia, zespół męski z Lubartowa. Będziemy pokazywali dzisiaj taki zespół Warszawiaki, który nas spróbuje wprowadzić w klimat lat międzywojennych warszawskich, ale myślę, że wszyscy przede wszystkim czekamy na Gwiazdy Wieczoru. W tym roku będzie to Ania Wyszkoni. Jestem pewien, że wieczór będzie pełen wrażeń. Już rozmawiałem z niektórymi, którzy oczekują, bo oglądali Anię wczoraj w Opolu i twierdzą, że był to super występ. Myślę, że dzisiaj będzie podobny.
Chciałam zapytać, jak się pani dzisiaj bawi tutaj na biesiadzie czerwcowej?
Bardzo dobrze się bawię. Myślę, że najlepsza zabawa jest przygotowana dla dzieci. Po mojej córce widać chyba radość. <laughs> Bardzo dużo atrakcji. Aczkolwiek moja starsza córka troszeczkę jest zawiedziona, ponieważ były informacje, że wiele atrakcji będzie za darmo, a za niektóre niestety mieszkańcy muszą płacić, przez co ubolewam.
No, na razie nam się podoba.
Podoba się, a czy fakt, że wystąpi dzisiaj Ania Wyszkoni, to dobry pomysł według pani, czy wolałaby pani kogoś innego?
Nie, myślę, że jest bardzo dobry pomysł.
Czyli czekamy na koncert.
Tak, czekamy i mamy.
Tak, no potrzebne są takie imprezy, prawda?
A cieszy się pani z dzisiejszego występu Ani Wyszkoni?
Tak, tylko że troszeczkę jest za późno.
It's just a noisy hall where there's a nightly brawl and all that jazz.
When Jesus washed, when Jesus washed, when my Jesus washed and washed my sins away. La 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 la.
Miłość też nie była inna, rzuciła chłopca zła dziewczyna.
Małe mieszkanko na Mariensztacie, to moje szczęście, to moje sny. Małe mieszkanko na Mariensztacie, a w tym mieszkanku przypuśćmy my. I już i tapczan, i radio Tesla, biurko firanki, fotele par. Kto musi zaraz, niech się pospieszy, to nawet bardzo dobra myśl. Mnie nic nie nagli, mnie nic nie peszy, zresztą dlaczego nie?
Każdy biedarze w kraju z nudy drże, drażni go to, co u nas jest. Ma rację, zwiedzić Wartówską, być w Paryżu to modny gest. Lecz to pozna świat, wraca tak nieraz, tam gdzie tak mu było źle. A gdy jest w stolicy, na ulicy, czułe słowa śle.
Mógłbyś zapytać, czy cię kocham, ale wtedy otwierasz otchłanie. Więc jak widzisz, mój kochany, to wcale nie jest takie dobre pytanie. To moja wina. Szukam odpowiednich słów, nie mogłam cię zatrzymać. Może kiedyś wrócisz tu, czas leczy rany. Ktoś otwiera cicho drzwi, to moja wina. Szukam odpowiednich słów, nie mogłam cię zatrzymać. Może kiedyś wrócisz tu, czas leczy rany. Ktoś otwiera cicho drzwi, karmi złudzeniami. Tanią miłość daje mi. Tak mijają dni bez ciebie, z ciszą pośród czterech ścian. Nie przekrzyczy jej mój strach.